Witam dzisiaj z Durres w Albanii. Dziś opowiem o tym, jak się buduje miliardowe projekty. Do zobaczenia po krótkiej przerwie. Jak widać, Durres leży nad Adriatykiem, to drugie największe miasto w Albanii. I tutaj powstaje miliardowy projekt. Durres jest znanym portem w Albanii. Już za komuny tutaj był właśnie taki hub transportowy, port, który jakby dzieli miasto na dwie części. Jest jedna część, ta jakby historyczna, tam gdzie tubylcy głównie urzędują, żyją, tam są sklepy, tam jest deptak, tu jest też promenada w tej części, restauracje oczywiście i tak dalej, hoteli mniej, ale właśnie restauracje, kawiarnie i tak dalej, deptak, część komercyjna. Później jest ten port, który ma jakieś 3 km długości i po drugiej stronie portu jest długi, na kilkanaście kilometrów, długa plaża i wzdłuż niej po prostu jeden za drugim stoją hotele. Oczywiście tam też są restauracje i kawiarnie i tak dalej, ale oczywiście ta część jest oddzielona portem od tej części historycznej, gdzie to są też historyczne zabytki, między innymi taka arena rzymska ze starożytnego Rzymu, willa taka jugendstilowa, czyli art deco na wzgórzu. No jest tu trochę tego, oczywiście to jest jakby podzielone to miasto. I teraz ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić tu miliardowy projekt. Zapytał się rządu, ile by kosztowało wykupienie tego portu, a następnie udał się do miliardera, arabskiego miliardera Mohameda Alaba. Jakby ktoś nie wiedział, kto to jest Mohamed Alaba, to jest ten facet, który założył Emaar, największego dewelopera świata, który wybudował Burj Khalifa, który wybudował Emaar Mall, tudzież Dubai Mall, który wybudował cały downtown Dubaju, całe centrum Dubaju, który wybudował marinę w Dubaju, no i 70 innych projektów w 15 krajach. I ta osoba udała się do Alabara i powiedziała, że jest tu taka możliwość zbudowania czegoś takiego jak marina w Dubaju. Oczywiście tutaj w Durres, na miejscu obecnego portu.
I Alabama w to wszedł i stworzyli spółkę. Jest spółka 50-50% udziału właśnie arabskiego, kapitału arabskiego i tworzą tu miliardowy projekt. I teraz jak stworzyć ten projekt? Pierwsza rzecz to jest wizja. To jest wizja tego faceta, który właściwie opowiedział to temu arabskiemu, emirackiemu miliarderowi, ale oczywiście też zasadniczo wizja projektu, którą później się sprzedaje, czy to urzędnikom, władzom, czy też po prostu prywatnym inwestorom, którzy tutaj później będą kupowali apartamenty i tak dalej. To jest wielka wizja. I wizja polega na tym, inwestujemy, to jest projekt na 3 miliardy dolarów, to są 3 kilometry deweloperki, wzdłuż byłego portu powstaje marina dla jachtów, bardzo nowoczesna, piękna, luksusowa, z charakterystycznymi budynkami, oczywiście dużo apartamentów luksusowych z basenami, ze wszelkimi dogodnościami znanymi z Dubaju, czyli chociażby, nie wiem, prywatny portier, gym, czyli prywatny fitness club i tak dalej, i tak dalej. No, te najróżniejsze oczywiście jakieś też komercyjne rzeczy, czyli restauracje, kawiarnie, jakiś mall, jakieś centrum handlowe. I to jest w samym sercu tutaj Durres. Tą wizję się sprzedaje. Oczywiście ta wizja znajduje odzwierciedlenie we wszelkiego rodzaju wizualizacjach. Najpierw są to jakieś takie szkice, jakieś mood boards i tak dalej. Później oczywiście to są konkretne projekty, to są wideo, to są makiety i tak dalej. Wejdźcie na stronę Dubai Yacht Marina i zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest to robione, żeby przyciągnąć klientów, przyciągnąć inwestorów, wytłumaczyć też władzom, wszystkim stakeholderom, jak to będzie wyglądało, o co tu chodzi, żeby przyłączyli się do tej wizji. Pierwsza rzecz, wielka wizja. Jak chcesz zrobić miliardowy projekt, musisz mieć tą wielką wizję. Druga rzecz, akurat w takich projektach deweloperskich bardzo ważne, lokalizacja. Gdzie jak gdzie, ale jeśli chodzi o deweloperkę, lokalizacja jest bardzo ważna. Położenie Twojego projektu. I tutaj jest no, świetne położenie, jak we wszystkich projektach Emaru, chociaż wiemy, że Emaar w zasadzie w środku pustyni zbudował no, wielkie rzeczy. Jeśli lokalizacja nie jest odpowiednia, to Emaar nagina tą lokalizację, to znaczy na przykład Marina Dubajska, to przekopali 5 km kanału, żeby zrobić marinę, bo tam nie było kanału. Tak? No to tutaj ta lokalizacja polega na tym, że Durres jest jakby najbliższym Najbliższym miejscem od lotniska w Tiranie. Tirana jest jedynym międzynarodowym lotniskiem w Albanii. I teraz Durres jest najbliższym punktem od tego lotniska do Adriatyku. Weźmiesz taksówkę, jesteś 20-30 minut w Durres taksówką. I tutaj właśnie głównie turyści wcześniej lokalni, a teraz coraz bardziej międzynarodowi przyjeżdżają na wczasy, bo jest po prostu najwygodniej. To znaczy lądujesz w Tiranie, jesteś 20-30 minut nad morzem i oczywiście wcześniej to lokalnie, czyli Albania, ale też Macedonia albo Kosowo, tam gdzie właśnie Albańczycy mieszkają, oni tutaj przyjeżdżali, Serbowie też z tych wszystkich serbskich, Montenegro czy Serbia, czy Bośnia, może Hercegowina też, wcześniej Jugosłowianie, tutaj przyjeżdżali właśnie nad morze, a w dzisiejszych czasach coraz więcej ludzi z Europy. W Polsce to Albania zaczyna być bardzo popularna, ale takimi turystami numer jeden tutaj to są Włosi oczywiście. Są połączenia właśnie z Durres też promami do Włoch, więc bardzo dobrze to wygląda. I teraz to jest jedna rzecz co do lokalizacji, ale druga rzecz co do tej lokalizacji jest to, że ten port jest dokładnie w środku między tymi wszystkimi. On to jakby łączy. Po jednej stronie jest ta część historyczna z tymi jakby zabytkami, część komercyjna, gdzie są sklepy, gdzie jest deptak, później jest promenada, tutaj w tej jakby połączona z tą częścią jest promenada nad morzem, na której ja jestem tutaj, jak widać, i to jest jakieś 2 kilometry promenady, jest oczywiście dużo restauracji, kawiarni, molo i tak dalej. I później jest ten port, który będzie mariną i po drugiej stronie są te wszystkie plaże. Ale oczywiście tu, gdzie jest port, gdzie ta będzie marina, tam też zrobią plażę i to będzie jakby najbliższa plaża od miasta. I tutaj oczywiście będzie bardzo dużo apartamentów. Koło, ja bym powiedział, 100 budynków tam będzie. Wejdźcie sobie na Wiski, zobaczcie, jak to będzie wyglądało. I tam właśnie prywatne plaże, luksusowe plaże oczywiście z pięciogwiazdkowymi hotelami, apartamentami wysokiej klasy i tak dalej. Więc lokalizacja idealna, bo jest nad morzem, jest plaża, jest z drugiej strony bardzo blisko miasta i bardzo blisko lotniska. No i oczywiście też blisko promenady. Oczywiście ta promenada będzie dalej szła przez marina, jakby ta marina będzie wydłużała tą promenadę historyczną miasta Durres.
Czyli lokalizacja. Druga zasada w deweloperce bardzo ważna. Trzecia zasada to jest oczywiście branding i reputacja. Bo chodzi o to, tutaj oczywiście te wizki pomagają. To stwarza taką wizję luksusu z jednej strony, tak? To jest coś, co będzie na wysokim poziomie. Z drugiej strony to się też odwołuje, dlaczego ten facet poszedł do Alaba. Dlatego, że Alaba zbudował Emaar, że oni mają track record, że oni zbudowali ileś tam marin w różnych, nie tylko w Emiratach Arabskich, nie tylko w Dubaju, ale w Istambule. Z tego co wiem, to Waterfront w Belgradzie też jest z jakimś udziałem właśnie Alaba, czy był. No i w paru innych miejscach, chyba w Baku też coś budują, w Delhi. No, w wielu miejscach ten facet zbudował po prostu bardzo dużo projektów, które zakończyły się sukcesem i które były na wysokim poziomie. I to oczywiście rzutuje, to jest wiarygodność tego projektu, to jest branding, to jest powiązane z luksusem i oczywiście odpowiada to jakby, no, przemawia do właścicieli jachtów, do ludzi, powiedzmy do międzynarodowego jetsetu, do ludzi, którzy no, inwestują międzynarodowo, mają różne miejsca zamieszkania w różnych miejscach dookoła świata i dlatego on jest w stanie osiągać dwu-, trzykrotnie większe ceny za metr kwadratowy niż porównywalne, powiedzmy porównywalnej jakości mieszkania czy apartamenty tutaj też nad wodą w pierwszej linii w Durres czy ogólnie w Albanii. Dlatego, że właśnie jest ten branding i jest ta wiarygodność i ta reputacja, która pochodzi właśnie od tego track record Emaru, od tego miliardera Alabara, który jakby no, firmuje to swoją, nie tylko swoim nazwiskiem, ale to też jakby swoim doświadczeniem i no, on po prostu wie, jak to się robi, tak? Więc inwestorzy mają do tego zaufanie, ale także wszyscy stakeholderzy, także władze lokalne i tak dalej, oni wiedzą, że to nie będzie odpieprzone, to nie będzie projekt, który zakończy się niepowodzeniem, który zostanie porzucony, albo z którego oni później zostaną rozliczeni, że to będzie coś, jakieś przekręty albo tego typu rzeczy. Więc to ma bardzo ważną rolę. To jest ta reputacja. Już mówimy, to był trzeci punkt. Czwarty punkt, ze względu na ten luksus, oczywiście ten projekt jest adresowany do całkiem innej grupy docelowej niż do tej pory projekty. Tutaj są setki Setki hoteli po drugiej stronie właśnie za tym portem, wzdłuż plaży. Jest dużo budowane w Albanii. Albania się bardzo dynamicznie rozwija, ale oni adresują, to są inwestorzy no, z małymi kieszeniami. To są albo lokalni inwestorzy, albo może z ościennych krajów, może z Macedonii, może z Kosowa, może nie wiem, z Serbii, z Montenegro, może Grecy trochę, może, no, może też Włosi, tak? Ale ogólnie to są ludzie z małymi kieszeniami, którzy tutaj do tej pory inwestowali, natomiast Emaar, deweloper, który też Emaar zbudował, Alaba i ta firma, która tutaj buduje marinę, oni oczywiście adresują swoją ofertę nie tylko dla tych tutaj lokalnych inwestorów, ale też dla ludzi międzynarodowych. To są całkowicie inna grupa inwestorów, to są właściciele jachtów, którzy tutaj sobie później zaparkują jachty, mają swój apartament. To są ludzie właśnie z jetsetu, którzy podróżują po świecie i po trochu w różnych miejscach mieszkają na świecie i oni oczywiście otwierają Albanię dla tych ludzi i wymagają całkowicie innych cen. To ma też związek z tym luksusem. To są po raz pierwszy jakby taki obszar, który jakby odpowiada w pełni wymaganiom, czy będzie odpowiadał wymaganiom tego typu klienteli i oni są skłonni za to odpowiednio oczywiście zapłacić. I dzięki temu Emaar może wymagać dwukrotnie, trzykrotnie większe ceny za metr niż kto inny tutaj w Albanii. No i dzięki temu oni oczywiście są odpowiednio zyskowni, mogą zapewnić odpowiednią jakość i tak dalej. To jest czwarta część i oczywiście piąta część. I piąty element, jaki to jest? Oczywiście sprzedaż. Sprzedaż, najpierw sprzedaż. Słabi przedsiębiorcy najpierw wydają pieniądze, a później sprzedają produkt, zastanawiają się, komu go sprzedać, jak go sprzedać. Natomiast dobrzy przedsiębiorcy najpierw sprzedają, a dopiero później produkują ten produkt, dopiero później wydają pieniądze. I dokładnie tak to robi właśnie Marina w Durres. Pierwsze, co zbudowali, to nie są budynki jakieś właśnie tej mariny, bo budynki mieszkalne, ten port w ogóle cały czas jeszcze działa, tu jeszcze się nic nie buduje. Natomiast pierwsze, co zbudowali, to jest za mną właśnie centrum sprzedaży, tak? Budynek centrum sprzedaży, gdzie są wizualizacje, gdzie są makiety, gdzie się sprzedaje i oni od roku już sprzedają. Sprzedali już na setki milionów dolarów tutaj, a jeszcze nic nie zbudowali. Port w dalszym ciągu działa, nie jest zamknięty. Pewnie jakieś tam prace przygotowawcze są robione, natomiast oni patrzą, jaki pułap cenowy mogą ustawić, jak to nakręcić, jak to najlepiej sprzedać.
Żeby to zmaksymalizować, żeby rozkręcić marketing, żeby rozkręcić sprzedaż i wtedy idą pełną parą, tak? Tak się robi właśnie wielkie pieniądze, tak się robi miliardowe projekty. To tyle dziś z nad Adriatyku, z Durres w Albanii. Jeśli ten film Ci się podobał, daj mi łapkę w górę, jeśli nie, oczywiście w dół. Zasubskrybuj, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Udostępnij ten film znajomym, bliskim. Kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj dużo mówię o biznesie, o tym, jak działają najlepsi przedsiębiorcy naszych czasów. Miliarderzy, jak podchodzą do biznesu, mówię o ekonomii, o pieniądzu, niekiedy o kryptowalutach, więc jeśli ten film Ci się spodobał, z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy, zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś, życzę Ci fantastycznego dnia, dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.